Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie?
Co to będzie?
Teraz wy, pośrednie duchy, coście u tego padołu, ciemnoty i zawieruchy, żyłyście z ludźmi pospołu. Lecz od ludzkiej wolne skazy, żyłyście nie na mnie światu, jako te cząbry i ślazy, ni z nich owocu, ni kwiatu. Tak wysoko, o ziemianki, była wasza pierś i oko, która dotąd z czystym skrzydłem niebieskiej nie przeszła bramy, was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy.
Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie.
A toż czy obraz Boga Rodzicy? Czyli anielska postać? I jak lekkim rzutem obręcza po obłokach zbiega tęcza, by z jeziora wody dostać. Tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza niedoli. Na głowie ma kraśny wianek, a w ręku zielony badylek. Przed nią bieży baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła: baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka motylka różyczką goni i już, już go trzyma w dłoni. Motylek zawsze ucieka.
Tu niegdyś w wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła, Zosia pasając boranki, skacze i śpiewa wesoła. Oleś za gołąbków parę chciał raz pocałować w usta, lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała dziewczyna pusta. Józio dał wstążkę pasterce, Antoś oddał swoje serce, lecz i z Józia, i z Antosia śmieje się pierzchliwie Zosia. Tak, Zosią byłam, dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośnie, że chociaż piękna, nie chciałam zamęścia. I 19. przeigrawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia.
Żyłam na świecie, lecz ach, nie dla świata. Myśl ma nazbyt skrzydłata, nigdy na ziemskiej nie spoczęła błoni. Za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnym wiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy nie za kochankiem. Pieśni i fletów słuchałam rada. Często kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą wielbili krasę. Lecz żadnego nie kochałam. Za to po śmierci nie wiem, co się ze mną dzieje. Nieznajomym ogniem pałam, choć sobie igram do woli. Latam, gdzie wietrzyk zawieje, nic mnie nie smuci, nic nie boli. Jakie chcę, wyrabiam cuda. Przędę sobie z tęczy rąbki, z przeźroczystych łez poranku. Tworzę motylki, gołąbki. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. Ach, i zawsze jestem sama. Przykro mi bez ustanku. Wiatr mną jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata. Gdy się przybliżam, zaraz wiatr oddali. Pędzi w górę, w dół, z ukosa. Tak pośród pierzchliwej fali. Wieczną przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę.
Czego potrzebujesz, duszyczko, aby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czy o przysmaczek słodki? Są tu pączki, ciasta, mleczko i owoce i jagódki. Czego potrzebujesz, duszeczko, aby się dostać do nieba?
Nic mnie nie potrzeba. Niech podbiegną młodzieńce, niech mnie pochwycą za ręce, niech przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z nimi. Bo słuchajcie i zważajcie u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu,